W Jaworskim Zamku do zwiedzania udostępniono dwie cele głodowe, które mieszczą się na parterze. Pierwsza cela prezentuje rekonstrukcję wyposażenia celi oraz wybrane fragmenty z pamiętnika więźnia Stanisława Wesołowskiego. Druga cela poświęcona jest dwustuletniej historii więziennictwa w Jaworze. Ciekawostką są również wyświetlane w jednej z cel filmy dokumentalne o więźniach politycznych.
Jesteśmy na nietypowej uroczystości, odsłonięcia jakby świadka tych tragicznych losów tego zamku piastowskiego w Jaworze, który dobrze licząc to jest praktycznie dwieście lat takich losów tragicznych, martyrologicznych, gdzie tutaj pozbawiano ludzi godności, męczono, nękano. Myślę, że to jest pierwszy moment i pierwszy krok do tego, żeby, żeby tą historię jednak odsłonić, pokazać, dlatego że, jak mówili nasi wielcy Polacy, naród bez pamięci nie ma przyszłości. W związku z tym, że chcemy pisać kolejne dwieście lat innej historii tego zamku, tak jak to przystało na miasto chleba i pokoju, czyli historii miłości i pokoju, to musimy jednak pamiętać o tym wszystkim, co tutaj miało miejsce. I, i rzeczywiście ten pierwszy krok został dzisiaj uczyniony. Bardzo y, chcę podziękować pracownikom muzeum, którzy dotarli i do ma- materiałów archiwalnych, i do y, przekazów ustnych również.
Podczas uroczystego otwarcia tej jakże cennej wystawy można było porozmawiać osobiście z Zofią Lex, autorką książki o więźniarce przetrzymywanej na Jaworskim Zamku.
No to właściwie się dzieje wszystko na Jaworskim Zamku. Wtedy nie był zamek, tylko więzienie. Także tylko, no i jak wiadomo, w życiu to są i róże, i ciernie. Tutaj cierni było chyba więcej.
A skąd pomysł na książkę?
Nie wiem, nie umiem sobie, nie umiem sobie przypomnieć, dlaczego ja zaczęłam pisać. Może, może po prostu ja bardzo dużo czytałam książek o więzieniach. Porównywałam, bo dzieciństwo, to znaczy tak, dzieciństwo spędziłam w Kazachstanie i wydawało mi się, że to jest największe nieszczęście, jakie nas spotkało. Ale potem jak się zaczęłam dowiadywać o Powstaniu Warszawskim, o Oświęcimiu, bo pierwszy film to było chyba Jakubowskiej, ostatni etap. Zobaczyłam to, zaczęłam się interesować właśnie obozami. I chyba czytając, prawdopodobnie czytając jakąś książkę obozową, wpadło mi na myśl, że przecież Maria przeżyła to samo i trzeba by ją też jakoś uwiecznić. No i reszta jest w książce, także ta książka jest autentyczna, tak jak, jak to spotkanie, jak to wszystko to jest, no wiadomo, że powiązane jest tam, może, może jak wiadomo, fikcja literacka musi być, żeby powiązać te wszystkie opowiadania, które od niej usłyszałam.
Ale reszta jest faktem.
Jest to, tak jak powiedziałem, pierwszy krok w odsłonie tej historii tego zamku. Ten krok jest akurat tragiczny, ale już za chwilę będziemy zapraszać na, na inne ślady. Dzisiaj wspominaliśmy, że dzięki temu, że tutaj w Jaworze przechowany był rękopis De Revolutionibus Orbium Coelestium, czyli o obrotach sfer niebieskich, być może ten rękopis, oryginał kopernikowski zachował się dzięki temu, że tutaj przebywał również na zamku w Jaworze. To są te wszystkie różne tajemnice, które, które kryje ten nasz zamek piastowski i, i ta histo- te historie, które chcemy, żeby docierały do, do wszystkich i jaworzan, i wszystkich, którzy odwiedzają nasze miasto.